W dzisiejszym tutorialu chciałam zaprezentować Wam, jak zrobić taką oto czapkę. Jest to czapka bardzo gruba, zrobiona z słupków nawijanych, pojedynczych. Jest ona bardzo prostą czapką i dosyć efektowną, przynajmniej według mnie. Są bardzo ładne sploty. Dla początkujących myślę, że to będzie bardzo fajna, prosta czapka do zrobienia. Co nam będzie potrzebne do wykonania czapeczki? Mi była potrzebna włóczka. Jest to włóczka 100-gramowa, 6 mm, złożona z 6 niteczek. To widać, co troszeczkę utrudnia pracę, ale jest bardzo mięciutka, bardzo dobrego rodzaju włóczka, chociaż nie była zbyt droga, bo kosztowała chyba 9 zł. I zużyłam jedną całą taką włóczkę, tą zieloną khaki, która jest na zdjęciu, oraz część tej czarnej włóczki, którą tutaj zaczynam robić kolejną czapeczkę. No i oczywiście na szydełko 6 mm dopasowane do włóczki. Zwykle tak się powinno robić czapeczki, czy tam inne robótki. Jak zaczęłam moją czapkę? Należy zacząć od zrobienia oczka początkowego. Nawijamy włóczkę, najlepiej, najprostszy do zapamiętania sposób, na dwa paluszki przeciągamy pod paluszkami i krzyżujemy ją i równolegle ustawiamy do pierwszej niteczki. Przeciągamy pod pierwszą nitką nasze szydełko i przeciągamy drugą pod drugą, drugą pod pierwszą. Teraz do naszej czapeczki, akurat tej, przyda nam się takie dosyć duże oczko początkowe, bo tutaj będzie dosyć dużo oczek, więc takiej grubej nitki nie zmieściłoby nam się wszystko, jakbyśmy zacisnęli. Myślę, że taka powinna wystarczyć. W każdym momencie można ją ściągnąć, także nie ma z tym problemu. No i zaczynamy. Nawijamy sobie włóczkę na paluszka i musimy wykonać 4 oczka początkowe.
O, mamy tutaj pierwsze oczko. Muszę sobie przytrzymać kciukiem i robimy 4 oczka. Raz, dwa, trzy i czwarte oczko. I przechodzimy do zrobienia 23 oczek słupka zawijanego pojedynczego. Nawijamy włóczkę, jak sama nazwa wskazuje, przekładamy ją przez środeczek tego naszego oczka początkowego od góry. Nawijamy włóczkę, przeciągamy ją pod spodem i teraz mamy 3 oczka na szydełku. Nawijamy włóczkę, przeciągamy przez dwa pierwsze oczka. To pierwsze oczko jest zwykle takie trudniejsze do zrobienia. Mamy i kolejno nawijamy włóczkę i przeciągamy ją przez dwa kolejne oczka. Zostaje nam jedno oczko na szydełku. Ja sobie to ścisnę, żeby łatwiej było robić kolejne. O. Proszę bardzo, już nam się tak nie będzie wszystko rozlatywać. Takie powstało takie oczko. Mamy dwa oczka. Musimy zrobić jeszcze 24, do 24, czyli mamy już dwa oczka. Pierwsze oczko zrobione z łańcuszka. Pierwszy taki słupeczek zrobiony z łańcuszka jest jednym z tych słupków nawijanych. Robimy dalej. Nawijamy włóczkę, przekładamy przez środeczek, nawijamy, od spodu przeciągamy. Znowu mamy 3 oczka na szydełku. Przeciągamy włóczkę. O, za daleko nam się pociągnęło. Przez dwa pierwsze oczka. Przeciągamy włóczkę. Przez kolejne dwa zostaje nam jedno oczko na szydełku. Mamy już 3 oczka. I tak samo. Nawijamy włóczkę, przekładamy przez środeczek, nawijamy, od spodu przeciągamy, mamy 3 oczka, przeciągamy znowu nawiniętą włóczkę przez dwa pierwsze oczka. Proszę bardzo. Zostają nam dwa, przeciągamy znowu włóczkę przez dwa kolejne, zostaje nam jedno oczko. Już mamy 4 oczka. Dla wprawionych bardzo szybko można zrobić taką czapeczkę. Myślę, że 2 dni. Jeżeli ktoś nie ma nic do roboty, to nawet jeden dzień można taką fajną czapkę zrobić.
I znowu nawijamy włóczkę, przekładamy przez środeczek, nawijamy włóczkę, przekładamy i dwa kolejne. Chciałam Wam pokazać, ja teraz już mam 24 słupki na pierwszym oczku łańcuszka. Są, proszę się nie przestraszyć, są one w takim dosyć nieładzie. Troszeczkę podczas zaciągania ich w tę stronę one tworzą taki śmieszny, pofalowany kształt, ale proszę się tym nie przejmować, będzie to właśnie nam potrzebne do tego, żeby czapka mogła mieć więcej później słupków nawijanych, dlatego może być większa, bo ta czapka jest zrobiona na głowę dla dorosłego mężczyzny. Im chcemy mniejszą czapkę, trzeba zrobić mniej tych oczek, słupków początkowych w pierwszym oczku łańcuszka. My mamy 24, więc zaciągniemy teraz, żeby zamknęła się nam ta przestrzeń tutaj. Dzięki temu też schowamy tą nitkę, która będzie pod spodem. Później można jakoś ładnie, jak już skończymy robótkę, dopasować. O, proszę bardzo, zrobił nam się takie troszeczkę <laughs> kwiatuszek, ja to zawsze mówię. I została taka mała dziurka, można ją jeszcze zacisnąć, chociaż zawsze to można, w każdym momencie można to zrobić. O, ja sobie taką zostawię chwilowo. Przy końcu robótki zwykle powinno się ją zacisnąć najmocniej, żeby tej dziureczki już nie było. Teraz musimy zrobić jeszcze Ostatnie oczko, które zakończy nam pierwszy rząd naszej robótki. Jest to oczko zamykające. Już nie nawijamy nitki. Przekładamy ją przez pierwsze nasze normalne oczko, nie przez pierwsze oczko łańcuszka, tylko pierwsze nasze normalne oczko. Teraz dopiero nawijamy nitkę, przeciągamy przez pierwsze oczko i od razu przez drugie oczko. I mamy pierwszy rząd za sobą. Początek pierwszego rzędu. Mamy 3 oczka łańcuszka i teraz musimy zrobić tak, że w każdym oczku zrobimy 3 razy słupek nawijany. Jak już wcześniej wspomniałam, ten pierwsze 3 oczka łańcuszka jest to nasz pierwszy słupek nawijany, więc do niego musimy dorobić jeszcze 2 słupki nawijane. Czyli tak samo. Nawijamy włóczkę, przekładamy przez pierwsze oczko, mamy 3 oczka łańcuszka, przez 2 przeciągamy, przeciągamy przez kolejne 2, zostaje nam jedno oczko. I jeszcze jeden nam zostaje do wykonania. W tym samym oczku przeciągamy, od góry wbijamy szydełko, przeciągamy włóczkę, teraz od spodu zostają nam 3 oczka, przeciągamy przez 2 pierwsze i przeciągamy włóczkę przez 2 następne. Mamy 3 oczka w jednym poprzednim słupku. Dzięki temu, że zrobimy 1 do 3, powstaje nam 72 oczka, dzięki czemu ta czapka będzie dosyć duża. I znowu musimy zrobić znowu 3 oczka łańcuszka, tylko już w następnej dziurce. Nawijamy włóczkę, przeciągamy ją od góry. Nawijamy przez 2 pierwsze i przeciągamy przez 2 następne. Mamy pierwsze oczko, słupek, znowu robimy drugi w tym samym oczku i robimy trzeci.
Mamy już 6 oczek i dosyć dużo do końca. Nawijamy, przeciągamy przez kolejne trzecie już oczko. Przekładamy od spodu, przebijamy przez dwa pierwsze, przebijamy przez następne. I jeszcze dwa oczka w trzecim oczku. Raz, dwa. I jeszcze jedno oczko. Trzy oczka, przebijamy przez dwa, przebijamy przez dwa. Kolejny. Mamy 9 oczek. Dobrze, ja już zrobiłam swoje 73 oczka. Przed mi taki kwiatuszek, jak już mówiłam. I musimy zrobić oczko zamykające. Pokażę jeszcze raz, jak się je robi. Przekładamy włóczkę przez drugie oczko naszego pierwszego słupka, drugiego słupka, nie tego, który był zrobiony z łańcuszka. Przekładamy włóczkę przez pierwsze oczko i przez drugie i już mamy zamknięty rządek. Tak to fajnie wygląda. I co teraz? Teraz zrobimy słupki, które będą już nam towarzyszyły do końca czapki. Już nie będziemy musieli niczego zmieniać, niczego się uczyć, więc ja tylko pokażę, jak je wykonać. Myślę, że każdy sobie już później poradzi. Wykonamy 3 oczka łańcuszka. Za każdym nowym rzędem powinniśmy wykonywać 3 oczka łańcuszka. Jest to nasz pierwszy słupek z tych nowych 72, bo teraz każdym rzędem będą słupki w ilości 72. Nasz pierwszy słupek. I teraz tak, będziemy go uznawać za słupek, który jest zrobiony tak jakby od tyłu. Więc żeby czapka wyglądała tak, jakby miała taki ściągacz, właśnie jak tak na zdjęciu, musimy kolejny słupek także zrobić od tyłu. Więc nakładamy łuczkę, nawijamy. Teraz od spodu naszej robótki przekładamy Przekładamy nasze szydełko i główkę przekładamy przez kolejne oczko naszej robótki. Znowu przekładamy, nakładamy włóczkę i musimy tak dosyć sprytnie to zrobić, żeby przeciągnąć ją przez dwa oczka. Mamy trzy oczka. Możecie sobie zobaczyć. Nie są ściśnięte, to widać. I tak samo jak tamte słupki nawijane. Nawijamy włóczkę, przekładamy przez dwa pierwsze oczka i nawijamy, przekładamy przez dwa kolejne. Zostaje nam jedno oczko. I to tak jak wspomniałam, będą dwa słupki zrobione od tyłu. I teraz musimy zrobić dwa słupki, które pójdą górą. Nawijamy. Teraz już nie od tyłu, tylko od góry przekładamy przez pierwsze oczko i przez drugie oczko. Nawijamy włóczkę i przekładamy przez te dwa wbicia szydełka. Robimy narzut, przeciągamy, robimy kolejny narzut i przeciągamy przez dwa ostatnie oczka. Zostaje nam jedno. I to trzecie oczko pójdzie nam już górą. Może teraz tego nie widać, ale później z kolejnymi rzędami będzie to bardziej widoczne. I robimy następne oczko. Tutaj mamy dwie dziureczki. Nawijamy włóczkę znowu od góry. Przekładamy. Nawijamy, przekładamy włóczkę przez te dwa oczka. I nawijamy znowu, przekładając przez dwa pierwsze oczka. Nawijamy, przekładamy przez dwa kolejne. I mamy już 4 oczka. Jeszcze tylko 68 tego rzędu. Pokażę znowu. Nawijamy włóczkę i teraz kolejna dwa oczka od spodu. Więc od spodu wbijamy włóczkę i przeciągamy przez następne oczko. Nawijamy i przez kolejne. Mamy tak teraz. Nawijamy włóczkę i musimy przebić się przez te dwa oczka z powrotem. Mamy 3 oczka na szydełku. Nawijamy, przewijamy i coś, o, przewijamy przez dwa. Nawijamy i przez dwa kolejne. I zostaje jedno oczko na szydełku. Nawijamy włóczkę.
Wbijamy od spodu, przeciągamy przez oczko obok, przekładamy nawiniętą włóczkę, mamy 3 oczka, wbijamy przez 2 i przez 2 kolejne zostaje jedno oczko. No, już mamy 6 słupków nawijanych. 2 od tyłu, 2 od przodu, 2 od tyłu. Pokażę jeszcze 2 od przodu. Tutaj nam widać. Nawijamy włóczkę. Od góry przebijamy, nawijamy i już mamy oczko następne, nawinięta włóczka. Przebijamy. Mamy 3 oczka. Przebijamy przez 2 pierwsze, przez 2 kolejne. I mamy już 8 oczek. I tak musimy zrobić jeszcze bardzo dużo, więc z cierpliwości. Jeżeli skończymy już ten rząd, tak samo musimy zrobić oczko zamykające później tutaj, o, w tej dziurce, tej. No i znowu kolejne 3 oczka łańcuszka i kolejno tak samo jak zaczynaliśmy, żeby później ta czapka się nie odznaczała różnymi położeniami słupków, żeby zawsze były 2 pierwsze od tyłu, następne 2 następne od przodu, 2 od tyłu, 2 od przodu. Wtedy wyjdzie nam taki ładny wzór czapeczki.